Cześć, witajcie na kanale Kraina Zabawek, a w dzisiejszym odcinku zobaczycie fantastyczną Clawdeen Wolf z serii Monster High od firmy Mattel. Clawdeen Wolf jest córką wilkołaka, a także jak reszta jej koleżanek uczęszcza do Monster High. Jest oczywiście fanką mody, dlatego często uzupełnia swój szkicownik nowymi kolekcjami. Clawdeen ma bardzo duże żółte oczy i jak zawsze różowe usta. W tej wersji jej włosy są bardzo długie, całe brązowe, tylko w niektórych miejscach mamy żółte pasemka i są oczywiście lekko falowane. Ponieważ Clawdeen Wolf jest fanką mody, musi mieć oczywiście wystrzałowe ubranie, dlatego nosi swoją ulubioną czarną bluzkę z wieloma fioletowymi wzorami, a także idealnie dopasowaną krótką fioletową spódniczkę. A na jej stopach możemy zobaczyć bardzo długie buty, również fioletowe, z wieloma czarnymi paskami. Jest to jeszcze edycja winylowa, dlatego cała nasza lalka wygląda bardzo oryginalnie w tym wydaniu. Mam nadzieję, że lalka spodoba się wszystkim fanom serialu Monster High, ponieważ w tym wydaniu wyglądają wszystkie lalki zupełnie inaczej, a przez to mogą dołączyć również do naszej całej kolekcji. Jeśli filmik Wam się podobał, koniecznie zalajkujcie go, a także zasubskrybujcie kanał.